Hej, lecimy z kolejnym cotygodniowym przeglądem ciekawostek i newsów ze świata idei. A zaczynamy od bardzo ciekawego artykułu odnoszącego się do U S A, ale myślę, że który można przynajmniej poniekąd odnieść również do Polski. A mianowicie, przekształciwszy własną republikę w pozbawioną granic unię kredytową, Amerykanie muszą pożyczać dumę narodową od innych ludzi. Z nielicznymi wyjątkami Amerykanie z lewicy, prawicy i centrum zjednoczyli się wokół barw narodowych. Postmodernistyczny multikulturalizm i antyoświeceniowy paleokonserwatyzm zostały nagle zepchnięte na margines przez romantyczny nacjonalizm dziewiętnastowiecznej odmiany. Gdy gorączka wojenna ogarnęła Amerykę, postępowcy i konserwatyści połączyli się w potępieniu nie tylko wrogiego rządu, ale także wrogich ludzi, wrogiej muzyki, wrogiej literatury i wrogiej kuchni. Amerykanie wywieszali flagę narodową w każdej wyobrażalnej formie i przyrzekali dozgonną nienawiść do wrogów narodu. Naród, który Amerykanie świętowali, nie był ich własnym, lecz Ukrainą po brutalnej inwazji Rosji. Liberalni Amerykanie, którzy uznaliby machanie gwiazdami i pasami amerykańskimi za wulgarne, jeśli nie faszystowskie, robili sobie selfie z niebiesko-żółtą flagą narodową Ukrainy. Demokraci i republikanie, którzy rutynowo demonizują przywódców rywalizujących partii amerykańskich, zaangażowali się w rodzaj sentymentalnego, bezkrytycznego uwielbienia dla prezydenta Ukrainy. Nie wiadomo jeszcze, czy wojna na Ukrainie jest ostatecznym wstrząsem wtórnym pierwszej zimnej wojny, czy też pierwszą wielką wojną zastępczą drugiej zimnej wojny. Nagły wybuch wirtualnego patriotyzmu ukraińskiego u wielu Amerykanów, a także w podobnych demokracjach północnoatlantyckich wygląda na freudowski powrót wypartych odruchów. Nauczeni, że celebrowanie własnych tradycji narodowych jest rasistowskie i ksenofobiczne, a także pozbawieni możliwości odegrania znaczącej roli w obronie narodowej, wielu Amerykanów i mieszkańców Europy Zachodniej znalazło ujście dla utraconego poczucia przynależności, zapożyczając dumę narodową od innego narodu. I to jest bardzo ciekawe spostrzeżenie i wydaje mi się, że do pewnego stopnia w Polsce można zaobserwować również takie zjawiska, na przykład takie jak to, że właśnie barwami Ukrainy oklejają się również ludzie, którzy w życiu by się nie okleili barwami polskimi, prawda? Że komunikaty rządu i prezydenta Ukrainy są, bezkry- są bezkrytycznie niemalże chłonięte również przez ludzi, którzy absolutnie nie ufają polskiemu rządowi, no bo przecież to są politycy, im nie wolno ufać, prawda? I to nie jest krytyka dla jasności, tylko to jest ciekawa obserwacja. No bo dużo ludzi w tym momencie mam wrażenie, że odkrywa, że to tak fajnie, prawda? Zaangażować się we wspólną sprawę, zjednoczyć się pod jednym symbolem, manifestować poparcie dla tego symbolu i tak dalej, i tak dalej. No i dobrze, cudownie, że tak jest. Bardzo się cieszę, że my potrafimy właśnie coś takiego zrobić i, i wspierać Ukrainę w ten sposób i mam nadzieję, że to będzie kontynuowane, ponieważ to jest dobre dla, i dla nich, i dla nas i mam nadzieję, że tak właśnie będzie. Tylko jakbyśmy jeszcze potrafili się tak samo zaangażować we własne sprawy, to już w ogóle byłoby super. Ale to już mam wrażenie, że nie przychodzi nam Tak łatwo. I jest jeszcze taka jedna obserwacja tutaj właśnie, ja, ja osobiście panu Zełenskiemu na przykład bardzo gorąco kibicuję. I myślę, że robi dużo naprawdę świetnej roboty, a zwłaszcza świetnej roboty w kwestii swojego wizerunku medialnego. Ale też no, nie zapominajmy, że to jest polityk, prawda? I o ile ja osobiście zachęcam do kibicowania jemu i, i całemu rządowi ukraińskiemu, instytucjom publicznym ukraińskim, które się zmaga-, zmagają z czymś strasznym w tym momencie, to nie zachęcam do bezkrytycznego ufania instytucjom politycznym, nawet w czasie wojny, a być może nawet przede wszystkim w tym momencie. Kolejno, prezydent Macron we francuskiej telewizji, po słowach Bidena, który nazwał Putina rzeźnikiem, bardzo zachowawczo stwierdza, że on osobiście nie użyłby takich słów, ponieważ jego celem jest deeskalacja. Chcemy przerwać tę wojnę, a skoro tak, to nie wolno nam eskalować tego konfliktu ani czynem, ani słowem. Znaczy nie można mówić rzeczy, które sprawią, że Rosjanom będzie, nie wiem, smutno, przykro, prawda? No, no, bo, no bo to byłaby eskalacja, prawda? W sensie wydaje się to delikatnie nie zauważyć ciągłej eskalacji z drugiej strony przez mordowanie kobiet i dzieci, ale to tak tylko taka dygresja. Ale w tym temacie nie dziwią wyniki ostatniego sondażu, który określił, że Francuzi są dalecy od bycia odpornymi na putinowską narrację o genezie wojny na Ukrainie. To według sondażu francuskiej agencji I F O P. pięćdziesiąt dwa procent respondentów wierzy w przynajmniej jeden z rosyjskich argumentów dotyczących genezy wojny na Ukrainie. Na przykład dwadzieścia osiem procent uważa, że operację wojskową popierają rosyjskojęzyczni Ukraińcy, którzy chcą uwolnić się od prześladowań, a dziesięć procent Francuzów jest przekonana, że Ukrainą rządzą neonaziści, których Rosjanie teraz zwalczają dzielnie, prawda? W cudzysłowie. I liczba tej wiary w przynajmniej jeden argument wzrasta do prawie dwóch trzecich respondentów w przypadku osób, które głosowały na najbardziej radykalnie prawicowe lub radykalnie lewicowe partie we Francji. Na przykład sześćdziesiąt sześć procent zwolenników radykalnie lewicowej partii La France Insoumise Jean-Luca Mélenchon wierzy w co najmniej jedną teorię na temat początku wo-, wojny wysuniętą przez Kreml. Wśród zwolenników partii Reconquête, założonej przez byłego polemistę i kandydata skrajnej prawicy Zemmoura, odsetek ten wzrasta do siedemdziesięciu trzech procent. Oraz około siedemdziesiąt dwa procent zwolenników mediów społecznościowych i pięćdziesiąt dziewięć procent zwolenników telewizji, w sensie osób, które stąd biorą, biorą głównie informacje na ten temat, ufa przynajmniej jednej rosyjskiej narracji na temat wojny. A teraz z perspektywy rosyjskiej, bardzo ciekawa rzecz, wywiad z Sergiejem Karganowem, politologiem i jednym z doradców Putina. Mówi on, że ta wojna jest rodzajem wojny zastępczej między Zachodem a resztą świata. Rosja, z jego perspektywy, jest, jak to miało miejsce w historii, wysuniętym przyczółkiem tej reszty świata, który opiera się Zachodowi, prawda? Z naszego punktu widzenia ta wojna ma charakter egzystencjalny. Rosja nie może sobie pozwolić na przegranie tej wojny. Potrzebujemy jakiegoś rodzaju zwycięstwa. Jeżeli okaże się, że konflikt przegrywamy, to będziemy eskalować. Na pytanie, jak się skończy wojna, Odpowiada on, że rozbiór Ukrainy jest nieunikniony. Być może jakaś jej część się ostanie, ale nie jest to pewne, skoro Polska chętnie wzięłaby swoje dawne ziemie, a Węgry łakomo, łakomie patrzą na tereny, gdzie mieszka węgierskojęzyczna mniejszość. Przypomnijmy, to jest perspektywa człowieka związanego z rosyjskim rządem i doradcy Putina, tak? Tylko ją tutaj cytujemy. A w samej Rosji, według niezależnego źródła Lewady, i ja tutaj tylko tak szybko podkreślę, ponieważ niektórzy zdają się czasem podważać te informacje, ale Lewada to nie jest w żaden sposób powiązane z rządem rosyjskim źródło statystyczne, tylko jest właśnie, jest to źródło niezależne, potępiane i dyskredytowane przez rosyjski rząd, więc absolutnie nie, nie jest to kremlowska propaganda albo coś, co ma sprawić, że Rosjanie, że rząd rosyjski wygląda lepiej albo gorzej. I według tego ośrodka działania Władimira Putina popiera obecnie osiemdziesiąt procent rosyjskiego społeczeństwa, wynika z sondażu. I poparcie drastycznie wzrosło w porównaniu do sprzed kilku tygodni. Tutaj na tych wykresach też widzimy, że jest to porównywalny wzrost do gwałtownego wzrostu po aneksji Krymu w dwa tysiące czternastym roku. To znaczy, gdy Rosjanie, Rosja, gdy Putin wypowiada wojnę i dokonuje inwazji, to jego popularność gwałtownie wzrasta za każdym, już, już drugi raz. I jeszcze w styczniu działania Władimira Putina popierało sześćdziesiąt dziewięć procent Rosjan, już w lutym siedemdziesiąt jeden procent, zaś pod koniec marca osiemdziesiąt trzy procent. Z badania wynika ponadto, że coraz większa część rosyjskiego społeczeństwa, obecnie sześćdziesiąt dziewięć procent, uważa, że sprawy w ich kraju idą w dobrym kierunku. W lutym było to pięćdziesiąt dwa procent. I wiecie, bo to jest taki standardowy przykład tego, jak kryzys umacnia wiarę w przywódcę. I przypomnijmy, że w Rosji funkcjonuje jeszcze taki mit, prawda, świętego cara i złych bojarów, prawda? Czyli jeżeli to się wykopyrtnie wszystko i jeżeli oni będą głodni za jakiś czas faktycznie Rosjanie, to oczywiście nie będzie to wina Putina, bo car jest święty. Winni będą urzędnicy, będą źli generałowie, źli przywódcy, złe elity, którzy oszukali cara, bo car jest bardzo dobry, prawda? Więc jego poparcie będzie, myślę, my obawiam się, że jest niezachwiane to, co widzimy tutaj, tak? Zresztą było w kilka prasówek temu pokazane, że normalni, normalni, zwykli, że tak powiem, Rosjanie odczuwają już skutki sankcji w dużej mierze, ale nie chwieje to absolutnie ich wiary w przywódcę, tak? Ponieważ mają taki, taką mentalność, tak? Co też było w materiałach na Wojnie Idei omawiane. Kolejno, w social mediach mnożą się nawiązania do wojny Ukrainie, do wojny na Ukrainie poprzez różnego rodzaju grafiki, reklamy i tak dalej, i tak dalej. I między innymi są tutaj właśnie hasła reklamowe, yy, przerobione hasła reklamowe firm, które zostały w Rosji, prawda? Leroy Merlin, przepraszam, zmusimy cię do remontu, prawda? Albo Nestle ubarwione czekoladą. A propos Nestle, to ludzie się bardzo często dziwią, że Nestle nie wycofało się z Rosji. Ja tylko przypominam, że w zeszłym roku Nestle miało proces o korzystanie z pracy dzieci niewolników.
I to jest nadal ta sama firma, tak, że jak, jak nie mają problemy korzystać z pracy niewolniczej, no to co będą się wycofywać z Rosji, tak? Więc nie, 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 nie dziwmy się tego typu. Link do tego wszystkiego, bo jest, jest tu szereg ciekawych grafik, ciekawych plakatów, link do tego jest oczywiście w opisie. I w tym samym temacie mamy też artystów z całego świata, którzy y, obrazują to, co się dzieje, obrazują, że tak powiem, co, to, co się dzieje na różnego rodzaju muralach czy innego rodzaju sztuce ulicznej, to się chyba tak nazywa. Też link do tej galerii będzie w opisie. Niektóre są naprawdę bardzo ciekawe, niektóre są naprawdę bardzo, bardzo, bardzo ładne, inspirujące i tak dalej. Warto sobie to przejrzeć. Aczkolwiek też zauważmy, że niektóre są o, że tak powiem, nietrafionej wrażliwości, tak, ponieważ w takim duchu, no weźcie się, pogódźcie w końcu, prawda, obejmijcie się, już wszystko będzie dobrze. No tylko, no ponownie, to powinno być jedna strona gniecie butem drugą, prawda, a nie, a nie, że się tutaj przytulamy i wszystko będzie dobrze, jak tylko się pogodzimy, bo to jest, znacie ten motyw, tak, że ktoś kogoś pobił w szkole, prawda, i nauczycielka prosi oprawcę i ofiarę, żeby się teraz pogodzili, prawda, i więcej sobie nie robili krzywdy. A kolejno to jest najnowsza okładka Newsweeka. Nowy pan prezydenta. Popatrzcie, jacy my to jesteśmy straszliwi, nasz prezydent jest niesamodzielny, jesteśmy na pasku, na smyczy, za rączkę prowadzeni przez Amerykę. Mnie osobiście to się najbardziej skojarzyło z tym pro, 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 plakatem propagandowym radzieckim, który pokazywałem w ostatnim odcinku, że Polska to jest świnia tresowana w Paryżu. Wiadomo, pan się zmienił, prawda, ale dalej jesteśmy na czyimś pasku. I ja tak tylko pokazuję to, żeby pamiętać o jednej rzeczy. Kiedy Korwin, prawda, albo Braun, albo inne tego typu osoby powielają wizję świata pożyczoną z Kremla, to trzeba to zaznaczyć i mówić, jasno nazywać, że ci ludzie powielają narrację wrogiego nam imperium, tak? Ale jak robią to inni, na przykład tacy ludzie, którzy twierdzą, że Polska jest na smyczy Stanów Zjednoczonych, to też zauważmy, że dokładnie to samo robią. Powielają narrację wrogiego nam imperium. I nie wiem, mi się ciśnie po prostu w tym momencie przypomnienie sobie, że Ringer Axel Springer, tak, czyli właściciel Newsweeka, przypomnijmy, jeszcze miesiąc temu konsultantem zarządu tej spółki był Gerhard Schröder, tak, były kanclerz Niemiec i kumpel Putina, który, przypomnijmy, w nagrodę za realizowanie rosyjskiej polityki w Europie dostał w dwa tysiące siedemnastym roku, został szefem Rady Dyrektorów w rosyjskim koncercie naftowym Rosnieft. I ja nie wiem, może to nie ma wpływu na narrację tych mediów, ale pewne pytania same się cisną na usta po prostu. I na końcu interesujący artykuł na Quillette, w ogóle to jest portal, który bardzo polecam. Nie wiem, czy wiecie, ale na Florydzie ostatnio została wypuszczona nowa ustawa, nazwana ustawą dotyczącą praw rodzicielskich w edukacji, ale przez przeciwników tej ustawy jest ona nazywana ustawą Nie mów gay, tak? Don't say gay. I główną kością niezgody w tej ustawie jest przepis, który określa, że nauczanie w klasie przez personel szkolny lub osoby trzecie na temat orientacji seksualnej lub tożsamości płciowej nie może odbywać się w przedszkolu do grupy trzeciej lub w sposób, który nie jest odpowiedni dla wieku lub rozwoju uczniów zgodnie ze standardami stanowymi. I w temacie tej ustawy oświadczenie wydała dyrekcja, kierownictwo Disneya, w którym określono, że ustawa ta to jest kolejny atak na osoby L G B T i kolejne wyzwanie rzucone prawom człowieka.
I Disney zapewnił, że firma i jej pracownicy są całym sercem temu przeciwni i wspierają pokrzywdzone mniejszości. I mamy tutaj tekst na kilet od pracownika Disneya, występującego pod pseudonimem oczywiście, który jest delikatnie zaskoczony takim stanowiskiem firmy, dla której pracuje. Ponieważ no, on rozumie, że to jest kontrowersyjna kwestia i społeczeństwo będzie podzielone w jej ocenie. Ale skoro tak, to dlaczego kierownictwo Disneya, czyli firmy słynącej z przyjaznych rodzinie treści, które znajdują szeroki odbiór w niemal każdym miejscu świata, zajmuje stronę w bitwie politycznej? Co więcej, jakim prawem dyrekcja wyraża się na temat tego, w co wierzą pracownicy tej firmy? Bo kiedy dziewiętnastego marca doszło w końcu do protestu w tym temacie, prawda, zorganizowanego przez pracowników Disneya, to z osiemdziesięciu tysięcy pracowników parków Disneya, prawda, tego, tego segmentu parków, wyszło zaprotestować sześćdziesięciu. I krótko spacerowali oni wokół pętli Walt Disney Studios w Burbank, jak donosi New York Times. Na terenie piknikowym Beetle Babies kilku pracowników Disneya zebrało się na znak protestu, choć wydawało się, że przeważali nad nimi przynajmniej w pewnym momencie członkowie mediów informacyjnych, którzy to relacjonowali. Niektórzy artyści Disneya, co prawda, wyrazili swoje poparcie na Twitterze, prawda, gdzie w połowie poranka tego dnia pojawił się hashtag Disney Say Gay. I ten autor artykułu relacjonuje, że otrzymał tego dnia wiele odpowiedzi na maile z informacją, że pracownik będzie brał dzień wolny, żeby yy, zaprotestować, ale faktycznie ludzie tego potem nie robili, ponieważ byli w pracy, prawda, i byli na yy, spotkaniach na Zoomie i tak dalej, i tak dalej, tylko deklarowali tylko swoje poparcie, ale nie szło za tym żadna akcja. I firma ogłasza, że pracownicy Disneya wierzą w to albo w tamto, ale nikt nie zadaje, z zarządu nie zadaje sobie trudu, by zapytać o to samych pracowników. Disney jest przecież niewiarygodnie zróżnicowanym tyglem różnych ludzi o różnych przekonaniach, w dużej mierze odzwierciedlającym otaczającą ich kulturę południowej Kalifornii, Florydy, ale z wyraźnym odchyleniem, twierdzi ten pracownik, w stronę bardziej konserwatywnych tendencji. Okazuje się bowiem, że firmy, które określają się jako przyjazne rodzinie, zazwyczaj przyciągają pracowników, którzy lubią treści przyjazne rodzinie. Jak na firmę, która twierdzi, że wsłuchuje się w głosy swoich członków, obsady korporacja Disneya spędziła ostatnie kilka lat ignorując ogromne rzesze swoich pracowników. W ostatnich miesiącach posunęła się jeszcze dalej, aktywnie wspierając jedną grupę, a jednocześnie aktywnie tłumiąc lub po prostu ignorując resztę. Zmieniliśmy nasz podstawowy etos, a nasze opowiadanie historii ucierpiało w wyniku testów wymaganych przez wymagania D E I, czyli politykę różnorodności, równości wyników i inkluzywności. Osobiście, relacjonuje on, byłem zaangażowany w co najmniej pięć projektów, w których kreatywne wizje zostały przyćmione przez dyktat głęboko niekreatywnych funkcjonariuszy tej polityki D E I. Zmieńcie tę świąteczną piosenkę, bo jest zbyt chrześcijańska. Nie adaptuj kulturowo tego projektu wizualnego, przecież w twoim projekcie, w twoim zespole projektowym nie ma osoby o, o tym pochodzeniu etnicznym, więc nie możesz o tym robić projektu.
Wyślij ten scenariusz do czytnika wrażliwości. Ten głos jest zbyt męski. Usuńcie, panie i panowie, chłopcy i dziewczęta, ze wszystkich ogłoszeń, bo to wzmacnia poczucie binarności płci. I na koniec autor pisze: zachęcam wszystkich do ignorowania bredni kierownictwa Disneya. Ci ludzie nie są liderami myśli ani rewolucjonistami kulturowymi. To tchórze, którzy są zakładnikami dominującej narracji i będą ślepo biec w każdym kierunku, jaki ta narracja im podyktuje. Nie, nie reprezentują oni pracowników Disneya. Jesteśmy tak różnorodni jak sam kraj, a próby firmy, by wykorzystać nas jako blok do forsowania swojej politycznej agendy, są nietolerancyjne, eksploatujące i głęboko niedisneyowskie. No i to tyle. Jak zawsze zapraszam do przypomnienia sobie poprzednich prasówek. Jeżeli interesują Was tego typu koszulki, to przypominam, że są na sklepie zależy kropka p l, link w opisie. I do usłyszenia. Hej! Jeśli chcesz być informowany o kolejnych odcinkach, to kliknij dzwoneczek powiadomienia, żeby żadnego nie przegapić. A jeśli chciałbyś pomóc w tworzeniu takich filmów, to zapraszam do wsparcia nas na Patronite. Do usłyszenia.